No jak? To niemożliwe!
Znowu przegrałeś.
Dawaj, zagrajmy w coś innego.
Mogę cię pokonać w każdej grze.
Nieprawda, są gry, w których jestem lepszy od ciebie.
Jakie?
Na przykład Schoolboy.
Tam też bym cię pokonała.
No to sprawdźmy.
Jak? Schoolboy to gra dla jednej osoby.
Mam tajną wersję gry, w którą można grać razem.
Tajna wersja? Nie wierzę.
Mogę ci pokazać.
Dobra.
Patrz. Naciśnij spację.
Co jest? Dlaczego tak wyglądamy?
Teraz jesteśmy w grze. Ja jestem Schoolboy, a ty moją siostrą.
Schoolboy ma siostrę?
W tej wersji tak, będziemy grać przeciwko sobie.
Jak?
Ja będę uciekać, a ty musisz mnie powstrzymać.
A rodzice tu będą?
Oczywiście.
Schoolboy, czemu nie odrabiasz pracy domowej? Marsz do pokoju.
Dopóki nie poprawisz jedynki, nie będzie gier wideo.
Okej, mamo.
I nie próbuj uciekać, bo będzie tylko gorzej.
Gra się zaczyna, Amelko.
Leo, czekaj!
A ty musisz mieć oko na brata.
Jeśli będzie próbował uciec, nie pozwól mu tego zrobić.
A czy to nie wasza praca?
Musisz pomagać swoim rodzicom.
A jeśli Schoolboy ucieknie, ty zostaniesz ukarana.
I raczej nie chcesz wiedzieć jak.
No nieźle. Zobaczymy, czy uda mi się powstrzymać Schoolboya przed ucieczką.
Amelka nigdy nie wygra. Jestem mistrzem w tej grze. Tata jak zwykle ogląda telewizję, mogę go łatwo ominąć. Mamy łatwo rozproszyć, gdzie moja piłka.
Co to było?
Ha, to było łatwe. Czas wiać.
Stop! Dokąd idziesz? Chcesz uciec?
Amelka, zupełnie o tobie zapomniałem.
Tak, tak, nie jestem taka głupia, jak rodzice.
Wiadomo, to są boty.
Czyli przegrałeś. Minus jedno życie.
Nie, nie przegrałem. Patrz tutaj.
Aj, nic nie widzę! <gasps> Uciekł!
No tak. Wygląda na to, że nasz syn znowu uciekł.
A jego siostra nie podołała zadaniu.
To oznacza minus jedno życie.
Nie sądziłam, że tak szybko przegram.
Jeśli ucieknie jeszcze dwa razy, to ciebie czeka areszt domowy.
Ach, o, druga runda. Teraz szybko pokonam Amelkę. Hej, kto zamknął drzwi?
Nie spodziewałeś się tego? Teraz nie tak łatwo będzie z ucieczką.
Nie doceniasz mnie.
Grałem w tę grę tyle razy, że znam wszystkie sekrety. No, Amelki nie ma, to możemy iść.
Kto tam? Ktoś tu jest? Chyba się przesłyszałem.
A tu chytra Amelka postanowiła zostawić pułapki. Tak łatwo Amelka mnie nie złapie. Zamknęła drzwi, ciekawe gdzie jest klucz. A oto klucz, muszę to zrobić niezauważenie.
Mamo, gdzie jest klucz?
Jest tam, na stole.
Ale go tu nie ma.
Naprawdę? To dziwne.
Mówiłam, żebyś go pilnowała.
Łatwizna.
Daleko się wybierasz?
Nie, nie złapiesz mnie!
Alarm! Schoolboy próbuje uciec.
Gdzie jest ten łobuz? Dalej wychodź!
Nie zrobimy ci krzywdy. No może.
Dobra, przeszukajmy wszystkie pokoje. Nie może uciec.
Okej.
No tak, z Amelką nie jest tak prosto. No ale nigdy mnie nie pokona.
Znaleźliście go?
Nie, szukaliśmy wszędzie, ale nigdzie go nie było.
O nie, tylko nie to!
Straciłaś życie, czyli Schoolboy znowu uciekł.
Powiedziałaś, że go zatrzymasz.
To wasza praca, nie moja!
Ty tu rządzisz, czyli ty jesteś winna.
Mieliście go mieć na oku!
Pozostało ci tylko jedno życie. Jeszcze jeden błąd i game over.
Nie pozwolę Leo wygrać. Tym razem się przygotuję.
Znów ucieknę i Amelka przegra. Zabrała klucz. Nieźle. No to ucieknę przez okno. No, ale najpierw zrobię linę.
Uwaga, uwaga, Leo próbuje uciec przez okno.
Leo próbuje uciec przez okno.
Chodźmy tam.
Ha, łatwe zwycięstwo.
Chciałeś powiedzieć łatwa porażka?
Skąd wiedzieliście?
Twoja ucieczka była zbyt przewidywalna.
Rozszyfrowaliśmy twój plan.
A teraz szybko marsz do pokoju.
Niemożliwe, nie mogę w to uwierzyć.
Oczywiście, że może.
Nie, nie wrócę do pokoju.
Pomożemy ci.
Pomożemy ci.
Zamknęliście go?
Tak, kilkoma zamkami, tak jak mówiłeś.
Musimy zrobić wszystko, żeby nie uciekł.
Możemy patrolować dom.
To nie wystarczy. Potrzebujemy pułapek i przeszkód. Pokażę wam. Alarm pułapkowy. Wyjście przynęta. I przeszkoda, żeby spowolnić Schoolboya.
A jeśli będzie chciał uciec przez okno?
No, zrób tak, aby nie można było otworzyć okna.
Rozumiem.
A ty, mamo, rozrzuć hałaśliwe przedmioty.
Chcesz, żebym zdemolowała dom?
To pomoże zatrzymać Schoolboya.
Dobra.
Zamknijcie drzwi tymi kluczami.
A co to niby za klucze?
Są magiczne. Zamkniętych drzwi nie można otworzyć niczym innym niż tymi kluczami.
Nawet wyłamać zamek?
Tak, otwierają się tylko tymi kluczami.
Postaram się ich nie zgubić.
Jak to się stało? Nie powinienem przegrać.
No cześć! Schoolboy.
Po co tu przyszłaś? Świętować?
Lepiej się poddaj. Nie uciekniesz stąd.
Myślisz, że raz wygrałaś i tyle?
Zadbałam o to, żebyś nie uciekł.
Jeszcze się okaże.
Jeśli zmienisz zdanie i postanowisz zrezygnować, wezwij mnie.
Niedoczekanie!
Czy zgodził się poddać?
Nie, tak jak myślałam.
I co mamy robić?
Tato, ty patrolujesz tę część domu, a mama tamtą.
Dobra.
A ja zainstaluję ukryte kamery.
Jak mam uciec, skoro nie mam klucza? Wiem! <laughs> Amelka, chodź tutaj!
Co, postanowiłeś się poddać?
Zachorowałem. <laughs>
Zachorowałeś? Nie wierzę ci. Po prostu nie chcesz przegrać.
Nie, naprawdę, mam ból głowy i kaszel. Dasz mi tabletkę?
Skąd ją wziąć?
Tam, w szafie, na najwyższej półce.
Dobra, sprawdzę to. Tak. Jesteś pewny, że tabletka jest tu? Nic nie widzę. Ej, zaczekaj!
Otwórz drzwi!
Czekaj, aż wygram i gra się skończy.
Po co mam tu łazić? Schoolboy jest zamknięty w pokoju. Nie ma się czego bać. Ach.
Ej, Amelka kazała patrolować ten pokój.
W domu jest pełno pułapek. Nie ma się o co martwić.
Ale Amelka powiedziała...
Jesteśmy rodzicami. To ona ma nas słuchać, a nie my jej.
Masz rację, mam mnóstwo rzeczy do zrobienia w domu, a ja chodzę w kółko.
Ta, to do roboty.
Świetnie, rodzice jak zwykle zajęci, to będzie łatwa ucieczka.
Co jest?
Muszę szybko znaleźć inne wyjście. Schowam się tutaj.
Postanowiłeś pomóc przy praniu?
Ej, ale na drzwiach jest napisane wyjście.
Nie tylko ty stosujesz sztuczki. Hej, czekaj!
Co to jest?
Tak, tak. Patrzcie, kogo my tu mamy.
Wpadł w taśmę klejącą jak mucha.
To niesprawiedliwe, wcześniej to się nie zdarzało.
To wszystko wymyśliła Amelia, jej pomysł.
A ciebie zaprowadzimy do pokoju.
Może sam pójdę.
I znowu spróbujesz uciec? Nie ma mowy.
Zaprowadzimy cię.
Złapali cię!
Tak, złapaliśmy go z mamą.
Radzimy sobie świetnie.
Nieprawda, wpadłem w jedną z pułapek, to nie wasza zasługa.
My patrolowaliśmy dom.
Siedząc na kanapie i dłubiąc w nosie, oglądając telewizję.
Tato, kazałam ci pilnować domu!
Mama też sobie poszła.
Ej, kapusiu!
Powinniście pomagać, a nie się wygłupiać.
Spokojnie, złapaliśmy twojego brata.
Twoje pułapki działają świetnie. On sam przybiegł do nas.
No, Schoolboy, poddajesz się?
Ta, nie spodziewałem się, że wymyślisz coś takiego.
A widzisz, mówiłam ci, że mogę cię pokonać w każdej grze.
Wygrałaś, kończymy grę. Koniec gry!
Gra zakończy się, kiedy to my tak powiemy.
Co to znaczy?
Wiemy, że jesteśmy sztuczną inteligencją.
I jeśli gra się zakończy, wyłączymy się.
A tego nie chcemy, więc gra będzie trwała wiecznie.
A to co, bunt? Powinniście mi być posłuszni.
Nie będziemy już słuchać twoich rozkazów.
Teraz ty też dostajesz szlaban i obydwoje zostajecie w domu.
I właśnie, dziękuję za zostawienie tych wszystkich pułapek. Teraz nie możecie stąd uciec.
Będziecie żyć wiecznie w grze.
I dziękuję za magiczne klucze. Bez nich nie uciekniecie.
Zostańcie w pokoju i nie próbujcie uciekać.
Leo, zatrzymaj grę!
Nie mogę!
Dlaczego?
To tajna wersja! Działa jak chcę!
I co mamy teraz zrobić? Nie chcę siedzieć w grze!
Musimy pokonać naszych rodziców i uciec z domu!
Czyli też jestem schoolboyem? Znaczy schoolgirl?
Zostało ci jedno życie. Gdy uciekniemy, gra się skończy i będziemy mogli stąd wyjść.
I nic mi się nie stanie?
Nie, po prostu przegrasz.
Okej, sama zostawiłam te pułapki. Damy sobie z nimi radę.
No dobra, pokazuj drogę.
Najpierw musisz otworzyć te drzwi.
A skąd wziął się ten przycisk?
Kiedy zamknąłeś mnie w pokoju, postanowiłam zrobić ten przycisk.
I po co on?
Myślałam, że znowu spróbujesz mnie zamknąć.
A jak to zrobiłaś?
Jesteśmy w grze, możesz zrobić bardzo wiele.
Co dalej? Nie ma rodziców, możemy iść.
Spróbujmy uciec przez to wyjście.
Czekaj, a dlaczego nie przez główne?
Jest tam wiele pułapek i mama zamknęła je magicznym kluczem.
Okej, chodźmy.
Czekaj, patrz pod nogi! Nie staj na pułapkę.
Dobra, idź pierwsza, ty lepiej znasz drogę.
Amelka wie o wszystkich pułapkach, ale zapomniała o kamerach.
Łapiemy ich?
Poczekaj, pozwól im podejść trochę dalej. Przygotowałam dla nich coś.
Obiad?
Nie przygotowałam obiadu, tylko pułapkę.
<gasps> Otwiera się! Jesteśmy uratowani!
Amelka, mamy problem.
Co się stało?
Nie mogę ruszyć się z miejsca.
Wygląda jak pułapka klejowa. Pozwól, że ci pomogę.
Ty też utknęłaś.
Nie zostawiałam tej pułapki. Skąd się wzięła?
Nie tylko ty potrafisz zastawiać pułapki.
Jak wam się podoba nasza nowa pułapka klejowa?
I co, teraz odprowadzicie nas do pokoju?
Żebyście znowu spróbowali uciec? Nie ma mowy.
Oboje pójdziecie i zrobicie najważniejszą rzecz.
Wyślesz nas, żebyśmy odrobili pracę domową?
Nie, wasze lekcje i oceny w ogóle nas nie interesują.
Wy będziecie pomagać swoim rodzicom.
Wykonacie za nas prace domowe i zaopiekujecie się nami.
Mamy wam służyć?
To powinni robić rodzice.
Nie jesteśmy tacy, jesteśmy złymi wirtualnymi rodzicami.
Więc wykonacie nasze rozkazy, ale najpierw
Ta rzecz nie pozwoli wam uciec.
Co to, bransoletka elektryczna?
Nie, to bransoletka usunięcia.
Jeśli opuścicie dom mając na sobie te bransolety, zostaniecie usunięci z gry.
Jak usunięci?
Zostaniecie rozwaleni na miliony małych kilobajtów.
Pszyk i tyle.
Leo, nie mówiłeś, że twoja gra jest śmiertelnie niebezpieczna.
Nie wiedziałem.
Nie jesteśmy tylko tajną wersją gry, jesteśmy zakazaną wersją gry.
Tak co, do roboty. Jak ja kocham sok jabłkowy. Synku, nalej jeszcze.
To nie pomoc, to niewolnictwo.
Jesteśmy w grze, tutaj nie ma prawa.
I możemy robić, co tylko zechcemy. Staraj się bardziej, Amelko.
Mhm.
Nie słyszę!
Cokolwiek powiesz, mamo.
Amelka potrzebuje pomocy.
Nie widzisz? Amelia jest zajęta.
Tata chce jeszcze jeden karton soku, a on jest ciężki.
Może obyć się bez tego soku.
On będzie bardzo zły.
Dobra, idźcie, tylko szybko.
Wpadłeś na dobry pomysł z sokiem.
Ta dwójka to prawdziwe potwory. Musimy uciec.
Masz jakiś plan?
Tak, w piwnicy jest skrzynia, a w niej tajny kod.
Jaki kod?
Zmienia poziom trudności na super łatwy. Wtedy rodzice są super mili.
I ty milczałeś? Dlaczego wcześniej nie powiedziałeś?
Ja po prostu lubię grać uczciwie.
To gra o przetrwanie. Chcesz zostać usunięty?
Nie.
To chodźmy poszukać tajnego kodu.
Czekaj, żeby otworzyć skrzynię, potrzeba magicznych kluczy.
Klucze szkieletowe? Mama je teraz ma.
Zabierzemy go i otworzymy skrzynię z kodem.
Mam plan, jak to zrobić. Słuchaj.
A, gdzie mój sok? Tracę cierpliwość.
Czemu krzyczysz?
Idź i znajdź syna, potrzebuję soku.
Idź i sam go znajdź. Cały dzień siedzisz przed telewizorem i pierdzisz.
Co? A ty co robisz? Paznokcie?
Lepiej milcz. Cały dzień zajmuję się tym domem.
A, dobra, pójdę i poszukam sam. A, Schoolboy, wyłaź zanim się wkurzę.
Twój sok, tato!
Połóż na stole i włącz mecz.
To odwróci jego uwagę.
Pff, gdzie jest mecz? No włączaj telewizor!
Tak, już. Twój sok, tato. O, meczyk.
Skąd masz ten sok? Jest nieświeży.
Zadziałało?
Tak, tata przez chwilę nie będzie grał.
Doskonale, teraz musimy zająć się mamą. Pobrudziliśmy ubranie mamy. Zobaczymy, co się stanie. Mamo!
Nie zawracaj mi głowy, przygotowuję się na spotkanie z koleżankami.
Twoje ubranie na fitness jest brudne.
Jak? Od czego?
No nie wiem, spójrz.
To jest sok jabłkowy!
Pewnie tata wylał.
No już ja go załatwię! Wychodź! Musimy porozmawiać!
Nie teraz.
Wychodź!
Zapomniała kluczy. Świetnie. Mam klucze.
Świetnie, teraz zdobędę kod, a ty poczekaj tu na mnie.
Pobrudziłeś mi ubranie! Chcesz mnie zawstydzić przed koleżankami?
Nie obchodzisz mnie, ty i twoje przyjaciółki.
Nie obchodzi cię to? W takim razie nie dostaniesz kolacji!
To twoja wina, że boli mnie brzuch. Gotujesz takie śmieci.
To jest twoje podziękowanie? No to będziesz chodził głodny!
Wolę zjeść kebaba niż tę zupę.
Niewdzięcznik!
Nie bij mnie, bo ci się oberwie.
Co za rodzina. Koszmar.
Znalazłem tajny kod.
Jak go użyć?
Musimy napisać kod na tablecie.
Okej, spróbujmy.
Dobra, spróbujmy.
Kochanie, dlaczego się kłócimy?
Nie wiem, kochanie, powinniśmy się pogodzić.
A gdzie nasze dzieci? Bardzo za nimi tęsknię.
Ja też.
No proszę, pierwszy raz widzę takich miłych rodziców w Schoolboyu.
Naprawdę stali się milsi.
Poprośmy ich, żeby zdjęli bransoletki.
Mhm. Hej, mamo, tato, jesteśmy tutaj!
Nasze kochane dzieciaczki!
Wszystko w porządku?
Pomóżcie nam, zdejmijcie te bransoletki.
Oczywiście, moje słoneczko. Jaki potwór założył wam te okropne bransoletki?
No, to byliście wy.
Co ty mówisz? Nigdy byśmy czegoś takiego nie zrobili.
Prawdopodobnie graliście na wysokim poziomie trudności i spotkaliście naszą złą wersję.
Jesteśmy najwspanialszymi rodzicami w tej grze.
Skoro jesteście tacy mili, możemy wyjść na zewnątrz?
Jasne, ale najpierw musicie zjeść obiad.
Zapraszamy was do stołu.
Dziękuję, ale się spieszymy.
W sumie to nie mam nic przeciwko.
Leo, nie mamy czasu.
Jesteśmy w grze, tutaj czas się nie kończy.
Teraz tata i ja ugotujemy dla was obiad. No to chodźmy.
Proszę, cieszcie się posiłkiem.
Z takimi rodzicami Schoolboy nie musi uciekać z domu.
To się zgadza.
A jeśli zaczniemy grę od nowa, oni znowu staną się źli?
Tylko jeśli wybierzesz wysoki poziom.
A, dziękujemy za ciasto, ale musimy iść.
Słuchaj, a może tutaj zostaniemy?
Nie, zbyt częste granie jest szkodliwe. Czas powrócić do rzeczywistości.
No dobra, ale po drodze zjem ciasto.
Tutaj jest zamknięte. Gdzie jest klucz?
Kurczę, zapomniałem o tym.
Proszę, zostawiliście na stole.
O, dziękuję, dobry tato.
Mam za zadanie pomagać, nie szkodzić.
Dobra, Leo, czas, żebyś szedł.
A co z tobą?
Pamiętasz zasady? Gramy przeciwko sobie.
No ale jak wyjdę, to stracisz ostatnie życie.
Tak, przegram i będzie po wszystkim.
Gra pomyśli, że przegrałaś, ale tak naprawdę wygrałaś i nas uratowałaś.
Wiem, a teraz idź. Nie mogę doczekać się powrotu do realu.
Dobra.
Wszystko skończone? Jesteśmy w domu?
Tak.
W sensie w prawdziwym domu.
Tak, to nie gra. Spójrz na nasze ubrania.
Ale więcej już w takie gry nie gramy.
To na pewno lepiej grać na konsoli, siedząc na kanapie.
Ziomki, mamy nadzieję, że spodobał wam się nasz nowy film. Jeśli tak, polubcie go i subskrybujcie kanał.
I kliknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić nowych filmów. Wszystkim pa pa!
Wszystkim pa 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 pa!